No jest z nami oczekiwana gwiazda przez wszystkich, przynajmniej przez część męskiej publiczności, bo dużo pozytywów słyszałem po wywiadzie, który przeprowadziliśmy, ale jutro jesteś troszeczkę pod stresem, bo trzeba wykonać zadanie i pokonać czeską rywalkę.
Czy pod stresem na ten moment jeszcze nie, jeszcze jest taki moment, że mogę się wychillować, odpocząć, dobrze zjeść i na razie o tym jeszcze nie myślę, aczkolwiek już skupiamy się pomału, koncentrujemy i jutro myślę od rana już będzie taki dzień mocno, mocno nastawiony na to, co ma się wydarzyć wieczorem.
Słuchaj, jak poszło zbijanie wagi? Dużo zbijałaś? Bo chyba nie. Macie ten limit, w którym docelowo pewnie nie będziesz walczyła, będziesz pewnie starała się zejść niżej. Jak to wyglądało teraz?
Tak, tym razem nie narzucałam sobie jakiejś presji, tak naprawdę ile mogłam, tyle jadłam do praktycznie samego końca. Na ostatni moment z moim dietetykiem po prostu podziałaliśmy trochę, więc nie było to wymagające zbijanie wagi.
Jak w ogóle ci się jawi rywalka? Gdzieś już udało się jakieś materiały ciekawsze zdobyć z jej treningów, z jej ewentualnie umiejętności z gdzieś walk?
Czy ja tak, przepracowałam wszystko, co można przepracować na Mańkuta, tutaj z pomocą chłopaków na wysokim poziomie, także myślę, że nie mam się czego obawiać. Jeśli chodzi o jej walki, tak jak mówię, trener się tym zajmuje, jeden z drugim, ja w to nie wnikam, ja wierzę w to, co on mi mówi, co ja mam robić i na tym się będę chciała jutro skupić.
Jesteś zmęczona po tym całym cyklu przygotowawczym? Czy już teraz te ostatnie, powiedzmy, dni były takie, że dało się odpocząć, organizm odpoczął? No bo mówię, po twarzy patrząc, wyglądasz bardzo dobrze.
Jestem zmęczona po cyklu przygotowawczym, ponieważ był bardzo ciężki, aczkolwiek no, ten ostatni tydzień już był light, leciutkie treningi, spacerki, więc myślę, że się zregenerowałam. I już się trochę nie mogę doczekać i chyba stąd ta energia.
Chyba kibice też nie mogą się doczekać. Oczywiście nie nakładamy tu presji, ale chcemy ciebie zobaczyć w dobrej dyspozycji. Dajcie dobrą walkę, oby żadnej się nic nie stało. No i oczywiście, żeby wygrała Polka z Kielc, czyli Ada Jędrzejczyk.
Tak, oczywiście, za to trzymajcie kciuki i pozdrawiam serdecznie. Widzimy się jutro o 20:00.
Dziękuję bardzo.